Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podpunkt A. Korzystając z tego, że tysiąc trzysta czterdzieści siedem dzielone przez sto dwadzieścia osiem to około dziesięć przecinek pięćset dwadzieścia trzy, ustal, jaka jest reszta z dzielenia tysiąca trzystu czterdziestu siedmiu przez sto dwadzieścia osiem. Dobra, pierwszą jaką informacją, jaką tu mamy, to to, że wynikiem tego jest dziesięć reszty coś tam. Na tym się nie skupiamy. Patrzymy tylko, że to jest pełna dycha. Jeżeli sobie weźmiemy sto dwadzieścia osiem i zrobimy razy tą dychę, to my otrzymamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt, prawda? I teraz musimy sobie od tego odjąć to. I mamy sześćdziesiąt siedem. I to już są wszystkie nasze dane. Zapisujemy, że tysiąc trzysta czterdzieści siedem dzielone przez sto dwadzieścia osiem to dziesięć całych reszty sześćdziesiąt siedem. Ok, no to teraz podpunkt B widzimy, że to jest ważne, no to zaczynamy. sto dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem razy sto dwadzieścia cztery, nieważne. Ważne jest to, że jest to mnożenie, czyli jest to naprzemienne. Jakkolwiek zapiszecie, zawsze będzie dobrze. Daje nam to pięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Te same kroki. Bierzemy sobie początek, odejmujemy. Ja przeniosę ten podpunkt, żeby to nikogo nie myliło. I otrzymujemy z tego czterdzieści. Zapisujemy to sto dwadzieścia cztery, reszty czterdzieści. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.